Hej Gabi. Hej, co, monetki chcesz? Yy... Tak, to no ten. Dobra przecenia w sklepie jest. Ok. Giga dużo paczek. Widzowie. Widzowie. <laughs> My musimy to kupić. Dobra, pierwsza leci. dwadzieścia cztery tysiące monet na koncie mamy. Już samo to nam dało sto pięćdziesiąt paczek. Mamy dwieście na koncie. To kupimy. To się opłaca. Widzowie, mamy trzysta czterdzieści jeden skrzynek. Otwieramy trzysta. Otwieramy trzysta. Let's go, bo to do nocy nam zejdzie. Pierwsza skrzynka, już mamy złoto. Pierwsza skrzynka, ale co to jest? Pathfinder. Dobra. Dobra. <laughs> Ale będę miał montowania. trzysta trzydzieści dziewięć, co tu jest? To musi być Heirloom. Jak to nie będzie Heirlooma, to ja nie wiem. Dobra, let's go! Ciśniemy. Ciśniemy. Widzowie, trzysta łapek i otwieramy trzysta, nie? Jak nie będzie trzysta łapek, to ja nie wiem. O, shit. Ja się naklikam dzisiaj. Ja muszę was zabawiać po prostu cały streamek teraz i opowiadać. Ja nie mam wody, co, co jest najgorsze, nie? Koło siebie. Żadnej szklanki wody. Ja chyba przerwę zrobię w trakcie. Jak wypadną dwa heirloomy dzisiaj, jak wypadną dzisiaj dwa heirloomy, to ja pokazuję twarz, nie? Tak official. <laughs> Cześć Enter, siemanko. O, Jesus. Może tak być, widzowie? trzysta trzydzieści trzy. Boże, ile my mam skrzynek, nie wierzę w to. Nie. Ale złoto, złoto, zobaczcie, już na, na starcie mamy złoto. Drugie czy trzecie chyba nawet. Ale fajne, ale fajne, ja chcę to. Eee, dobra, let's go dalej, dalej, nie? Bo to jest taki przemiał, ja się nie będę bawił w ogóle w jakieś, nie wiem, dodawanie rzeczy tutaj do ulubionych i tego typu. Ciśniemy, ciśniemy. Widzowie, dwa heirloomy i ja face reveal robię. <laughs> Oh shit. Oh yeah! Enter kupił wspieraka. Chrz.
Enter, witam cię w rodzince i siemanko. Nie wiem, czy to widać teraz, bo coś się popsuło, ale... E, mamy znowu w ogóle złoto do krypto. Z- Złotą emotkę po raz drugi. Dobra, usta- dobra, to akurat ustawię, nie? Takie złoto, ale tutaj dużo giga krypto, nie? Dobra, przepraszam, alerty będą włączone. Przepraszam cię, Enter. W- włączyłem, bo każdy subował teraz i resubował. Zapomniałem, że jeszcze donaty są pod to podczepione. Ja nie wierzę, nie? Ile tu skrzynek jest? No nigdy nie miałem tyle na koncie, naprawdę. Będą dwa heirloomy. My dzisiaj wygrywamy Apexa po prostu wtedy. Naprawdę dziękuję, Gabi, nie? <laughs> Masakra. Już naprawdę skipuję. To jest największy opening, taki total, nie? Jaki w życiu robiłem, z czegokolwiek. A nawet na tych klikerach na telefonie nigdy chyba tylu skrzynek naraz nie otworzyłem, gdzie za darmo się otwiera te skrzynki. Autoklikera? A ja chcę mieć satysfakcję z każdego kliknięcia w O T I P. Dużo metali. Ile mieliśmy metali? Ktoś może cofnąć streamka i powiedzieć? Na razie to widać biel i niebieskość. Wilk, nie troluj. Jestem ciekaw, czy jak otworzymy tyle skrzynek, ja będę zawiedziony. Ja wręcz jestem przekonany, że będzie ten heirloom, nie? O, emotka do Sira, dobra, później się pododaje. Jestem wręcz przekonany, że ten heirloom musi się pojawić, nie? Przy takiej ilości skrzynek, ale z drugiej strony, czy... Czy będzie to prawda? pięć tysięcy osiemset było? Dobra. sześć K było? Dobra, no. Zobaczymy, ile po tym openingu będzie. <laughs> Ja to kiedyś bym chciał uzbierać, nie wiem, jakieś pięćset skrzynek. To no akurat ciężkie będzie, nie? Ale... Dzięki za subika. O, złoto. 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 Ale to tylko volt. Nie będzie jak znam życie. No właśnie, ja bym nie chciał zapesać, nie? Że już przy takiej ilości... No sorry, no powinno coś być. Ciekawe, jak puls mi wywali, jak w dropie Heirlooma. No właśnie żałuję, że wtedy nie miałem, nie? Opaski. Właśnie, dla widzów, którzy nie są zaznajomieni, to tutaj mamy puls, o. Mam taką opaskę, na którą zbieraliśmy ostatnio na streamkach.
Dobra, no tyle bieli, że naprawdę to, to trzeba przeskipować. Jak jakiś fiolet będzie czy złoto, no to wtedy się temu przyjrzymy, nie? Dawajcie cztery łapki i robimy ten największy giga opening, bo taki był zakład dzisiaj na początku streamka. Że jak będzie to trzysta, to jeden like to jest jedna skrzynka. Dobra, fiolet ale Sentinel jakiś to tam. Ja nie wiem, ile ja to będę montował, nie? Polski Post Malone. Widzieliście, ile Malone ma y, monet? On chyba cztery, czterysta albo trzysta koła, coś takiego. On tak czerwono odleciał, myślałem, że to będzie zapowiedź jakiegoś heirlooma. O, złoto. Dobra, ciśniemy, ciśniemy. Nice! Nice, bo czułem, że kiedyś go dropnę. trzysta skrzynek, trzysta skrzynek. Ale wiadomo, no czterdzieści musi nam zostać. No wtedy będzie trzysta. Czyli czterdzieści za nami. Pamiętacie, ostatnio zrobiłem odcinek pod tytułem Po tym filmie nie otworzysz żadnej paczki Apex. Nie wiem, czy pamiętacie to. Bolek i Lolek, siemanko, witam cię wspierający drogi przyjacielu. Wielkie serducho ci ślę teraz. Niestety musiałem tak zrobić. Będzie, będzie trochę lepsza jakość akurat tej kamerki. <laughs> Przepraszam najmocniej. Wiesz co, ten komp do streamów nie jest, nie jest jeszcze aż tak dobry, jak powinien być. Bo był dobry, ale już nie jest. Muszę zrobić mu upgrade. Pod Alt F cztery mam heirloom, ale joke. Trochę przester na mikrofonie? Oj, to przepraszam. Właśnie z tymi przesterami mam problem ostatnio, po zmianie komputera. Trochę się odsunę może od mikrofonu. Dobra, pozy mogą być jak najbardziej, tylko jakby były jakieś takie do, do postaci, do których nie mam poz. I żeby też nie były jakieś takie, wiecie, giga słabe. Ja nie wierzę, że to robię, nie? Tyle skrzynek. To, to jest po prostu niebywałe. Nie miałem zrobić dzisiaj opening stu skrzynek. Mamy złoto, mamy złoto. Uhu, mamy złoto, ale fajne złoto. Tego właśnie chciałem, takie złoto. Dobra, banner do Horizon może być.
Metalki jak najbardziej, nie? Tak same fioletowe nam dropiły metalki, to będzie miodnie. Au, au. dwieście osiemdziesiąt cztery, wy to czajcie, co tu się dzieje w ogóle, nie? Ja naprawdę to podzielę na dwa odcinki. Masakra. Przecież te dwieście pięćdziesiąt skrzynek w odcinku miało czterdzieści minut. Masakra. Witam Pączek, siemanko.